Siemanko, z tej strony Sllidax. Przez te 1000 pucharków dropłem dwie postacie, Piper i Franka. No i chciałbym kolejny unlock zrobić. Mega box opening, jak zwał, tak zwał. Tu już mamy ofertę, dobra. 3, 4. Dobra, 10 punktów do Jessie, 22 punkty do Tika, 27 punktów do Bo, 34 punkty do Franka, 36 punktów do Poco i 7 ticketów. No akurat nie wypadł mi Star Power do Leona drugi. Nadal mam ten pierwszy. No, ten opening jest taki, powiem, nieudany. Choć 7 ticketów zawsze coś, no ale... Dobra. To jeszcze sobie trochę pogramy, bo nie pokazywałem wam, jak mogę grać. Może zagram. Tutaj robię na koniec sezonu, żebym miał. Zagram sobie Leonkiem. Dobra. To wchodzimy. Nie chce się nam załadować. Mamy graczy. No to trochę sobie poczekamy, zanim ktoś będzie aktywny. Dobra, ja zrobię stopa może. Dobra, już jesteśmy. To potrwało 2 minuty, zanim ktoś by zagrał. Dobra, może w sumie niepotrzebnie wziąłem Leona Leon. Mogłem wziąć Szelkę, ale zagram sobie już Leona. Dobra. To nie wiem, Jessie jest dobra na tą mapę. Jeśli chodzi o wersję dużego zadymiarza. O dobra. Ona dużo zadaje, ta Jessie. Jeśli chodzi o takich jak no Crow czy Spike. Dobra, teraz może zrobię z siebie głupka, ale podejdę. No nie. Dobra, i Szelka na całość. Jak ja to mówię. Dobra. Minuta minęła równo. I nadal Jessie ma więcej niż 50%, więc raczej to przegramy. Jak mówiłem, Jessie jest dobra na tą mapę. Jest OP.
Dobra, nie wiem, czy ulta użyć raczej. Nie. Dobra, może zarobię niepotrzebnego ulta, ale zawsze coś zrobię. Nie, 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 nie. Dobra. Szybko, Jessie, dobrze. Dobra. Jak to przegramy, ja się załamię. Choć nie jestem jak VCR, czy Farel, czy Pan. No ale mam dużo pucharków. Jeśli chodzi o pucharki. 10K to nawet dużo. No już to przegramy, już. Już widać sekundy. I już koniec. Dobra, już nie muszę nawet atakować. No, przegraliśmy, ja jako chyba jedyny na Star Power. Nie widziałem tam. Dobra. A możemy coś zrobić, mamy opening. Tu, dobra. Nie chce już mi się mówić, ile punktów, do czego i jak. No i wkurza mnie to, że żaden Star Power mi nie chciał lecieć, ale jak mam tikety, to może już sobie zagram. Dla was. Możecie też dołączyć do ekipy Sllidaxa na Messengerze, czyli Sllidax Team. Możecie wpisać. Profilowe zdjęcie to taki leonik będzie. Jak coś jeszcze pokażę. Dobra, znów muszę zrobić stopa. Dobra, już jesteśmy. No, trwało to minutę. Teraz tyle szybciej, łatwiej było znaleźć. Już odczułem, nawet nie wiem jak. A co z Dynamike'iem? Z Dynamike'iem będzie prosto. Już prawie 20% w 25 sekund. No. Gdzie ja idę, jeśli patrzę na innych brawlerów? Na tą szelkę się patrzyłem właśnie, który ma Star Power. Myślałem, że to ja. Dobra. Dawać atakować go. Łatwo będzie.
Dobra. Nie wiem naprawdę, kto by grał Dynamike'iem w ogóle na tą mapę. No ja się niepotrzebnie wziąłem ulta. No ale już minuta, a już tyle straciłem, więc to wygramy. To jest akurat stuprocentowo pewne, że my to wygramy. Lecisz, lecisz. Ale z ulta walnął. I tak wszyscy się odradzają. No trochę to dziwne, że Dynamike tak poskłada wszystkich, ale dobra, już nie ma, nie macie. Bo myślałem, że ma Star Power. Dobra, pokonany. Łatwo było. Na razie. O, trzy osoby miały Star Power. A Dynamike był przed Star Powerem i tak myślał sobie. Dobra. Czyli dostałem 46 tylko tokenów. Dobra. To może duo. Nie wiem, czy grać duo, czy solo. Nie wiem. To może pogram sobie. Bo ja się szykuję na sezon. Już nie wiem, kim sobie zagram. Może sobie Frankiem zagram. O, mogę go polepszyć. Ale zbieram sobie na Star Power do Leona. Więc gram. Solo Frankiem oczywiście, czy solo, bo w duo nie umiem grać w tą. Umiem grać w duo, ale nie w tą mapę. A w dodatku Frankiem. Bo już też trochę straciłem dzisiaj. Dzisiaj, tak to powiem, 200, nie, tak 100, 200, tak 150 pucharków narobiłem. Od rana. O dobra. Już się tutaj szykuję. Tak Frankiem nie umiem dobrze grać, bo Piper to ja dropłem od razu po openingu w wcześniejszym odcinku. To ja dropłem ją od razu po odcinku, bo miałem Brawl Boxa. A to Franka dropłem, jak miałem 9600 pucharków. I tak dobrze nie umiem grać. Dropłem go wczoraj. Czyli ogólnie w 2 dni mogę 400 pucharków narobić. Tak około. Dobra. Ojej, jej, dobra. Jest, kurde, nie lubię ulta Franka właśnie. Bo on się tak odwraca i to jest wolne. Przeciwnicy to mogą zauważyć. Dobra, tu Bo już zabił. O, nie mam, ma 5 par cubesów, może już zamiatać.
Myślisz, że ja ciebie nie widzę, Broku? Dobra. O nie, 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 nie. Ja chyba będę chyba to jako trzeci, jak tutaj widać brawler. Tutaj. No dobra, jest jednak showdown nawet się dostałem, dobra, ale wiem, że to przegram. No, dobra, ale jest coś na plusie. Dobra, to może dobijemy mi 16 ranki Franka i może skończę odcinek. No, mam taką lekką czkawkę, żeby nie było, że tam hejtujecie. Ale dziękuję za aktywność na moim kanale. Bardzo dziękuję. I właśnie za obronę. Bo hejter się znalazł i mnie ochronił. Pozdrowienia dla wszystkich. Dobra. Mógłbym tutaj przegrać, ale to już Pamka popełniła błąd. Dobra, dobra. Jest dobrze, jest dobrze. No, odpuściła mi. Na szczęście. No dobra. Jedno walnięcie. Dopiero. Dobra. Tu jest, nie wiem kto. A tu jest Spajki. Dobra. Odpuścimy mu. Spokojnie, nie chcę go gonić. O nie, ta Pamka. Ta Pamka mnie już wkurza. O, zginął. Smutek. Pozdrowienie dla Fixet'a. Też. I dla mojej całej ekipy. Dobra. Yeah. Dobra, może się zajmę tą Bibi. Jest, jest, jest. Cholera. No dobra, Pamka wykorzystała mojego ulta, nie wiem, jak to nawet powiedzieć. Jak to nazwać. Dobra, daj mi żyć. Bo muszę to przeżyć. Przynajmniej showdown. Dobra. To wbijemy mi 16 rangę, chociaż tego Franka. Jeszcze dwa pucharki. Wbijemy. Jak ktoś by chciał ze mną grać, to niech dołączy do mojego klubu. Pokażę za chwilę mój klub.
Dobra. Tu sobie niszczymy. O nie, jak ja nie cierpię, ja grałem właśnie dzisiaj rano, to się tak zdarzyło. Grałem sobie Frankiem, idę właśnie do takiego jeziorka z tymi barierkami i Karl mi tak wyskoczył. A ja mam jeszcze na pierwszym powerze Franka, bo wczoraj go dropłem. Nie wiem, ale tak jak mnie nazywają, mam farta do postaci. Dobra. Mamy dwa power cubesy, choć to i tak nie jest tak dobrze. Dobrze. Może pójdę tak, od tej strony. Nie wiem. Tam jest ten Karl, tak? Kurde. Dobra, z tym nie zadzieram z tym bołem, o wiecie. Ale jestem okrążony. Tu nie wiem, czy ktoś jest, ale wejdę. O, dobra. Jednak warto było. Choć z dwóch stron mnie atakują. Zginął. Tutaj na dole Colt, Bow. Dobra. O, dobra, dobra, leć, leć, lecisz, lecisz. Dobra, dobra. Jest dobrze. Jest git. Jeśli mnie teraz nie zabijecie, to będzie jeszcze lepiej. Tylko niech Colt nie przestanie atakować. Cholera. Nie, nie, dobra. Dla mnie, jak ja to nazywam, to sojusz plus. Jest 16 ranga Franka. Dobra. To możemy zakończyć ten odcinek. Dobra. Siemanko, do następnego odcinka. Może będzie z Fixetem. To siemanko.